Witam Państwa, jestem prezesem Uczniowskiego Klubu Sportowego Biało Czarni Kraśnik. Klub został założony w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Działamy do, do tej pory. W swojej, swojej działalności mamy w tej chwili sekcję koszykówki chłopców głównie. Chodzi tam parę dziewczynek młodszych. Na dzień dzisiejszy prowadzimy siedem grup szkoleniowych. Najstarsza grupa to jest U siedemnaście i trenerem jest y, trener Piotr Kozłowski. U piętnaście jestem ja, Paweł Biskup. U, potem jest U trzynaście, tam jest y, trenerem pan y, Wojciech Kowalski. U dwanaście trener Mariusz Wereski. Y, U jedenaście jestem ja, Paweł Biskup i U dziesięć również jestem ja, Paweł Biskup. My nas, nastawiamy się na to, żeby te dzieci po prostu się y, ruszały, nie? Nie, żeby, nie, tam nie patrzymy na to, że to dziecko jest sprawne czy niesprawne, po prostu u nas jest zabawa. To, to mamy dużo piłek do koszykówki, dlatego prowadzimy więcej takich ćwiczeń z piłkami, ale głównie to są, żeby dzieci się poruszały, tak, tak zwana ogólnorozwojówka dla tych dzieciaczków. Nasza dyscyplina y, nie nakłada właśnie dużego, dużego, y, dużego środków finansowych. Wystarczy tak jak, tak jak po prostu, żeby dziecko było ubrane krótkie spodenki, koszulkę, koszulkę nawet w, my żeśmy dzięki panu burmistrzowi pozyskaliśmy środki na szkolny młodzieżowy ośrodek koszykówki. Każde dziecko, które uczęszczało, uczęszcza na zajęcia, otrzymało taką koszulkę. Mówię, buty jeszcze wystarczy mieć i, i, za, i dużo chęci do zabawy. Nie, no, widzimy, że jest po prostu nawet większe zainteresowanie, szczególnie u najmłodszych, że rodzice już mają dosyć trzymania dzieci w domach i puszczają na zajęcia.
Od małego zacząłem od piłki nożnej, ale chodząc tutaj do szkoły podstawowej numer dwa, trener Biskup przekonał mnie do koszykówki. Zacząłem grać w piątej klasie, grałem tutaj przez pięć lat, byłem kapitanem drużyny w poszczególnych rocznikach oraz postanowiłem po pójściu do liceum pójść właśnie do Stalowej Woli. Na pewno klub mi dał miejsce bardzo dobre do rozwoju, dzięki temu mogłem pójść po prostu dalszą drogą, grać w koszykówkę i właśnie ten klub pozwolił mi wypłynąć na głębokie wody tak naprawdę.
Obecnie gram w klubie ze Stalowej Woli. Trenuje mnie trener Roman Prawica, który był wielokrotnym reprezentantem Polski. E, mam nadzieję, że uda mi się po pójściu na studia znaleźć jakąś drużynę na szczeblu drugiej, pierwszej ligi seniorskiej i rozwijać się tam dalej. Myślę, że młodzi mają tutaj w klubie U K S Biało Czarni Kraśnik bardzo dobre miejsce do rozwoju. Można fajnie spędzić czas, rozwinąć się, no i potem kontynuować swoją przygodę z koszykówką.
Pan biskup był z grupą młodzieży, no i powiedział tak, że, że mógłbym przyjść ta, na te treningi koszykarskie, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. No i tak też się stało, poszedłem, bardzo mi się to spodobało. Potem jakoś no, zacząłem oglądać te ligi koszykarskie, N B A, bardzo mi się naprawdę to spodobało. No i tak, i trenuję już około siedem, siedem, osiem lat, myślę, dobrych, że, że będzie. Dobra kadra trenerska, no teraz miałem trzech trenerów od, od początku mojej no, ka- kariery przygody z koszykówką. Uważam, że to jest piękny sport, jeden z najładniejszych. Bardzo rzadkie tutaj są brzydkie, niesportowe zachowania. Sama kwintesencja, no, jak się ogląda różne ligi, te wsady, piękne podania, krosy, no to uważam, że bardzo dobre. No i zachęcam każdego tutaj, żeby, żeby spróbować się.
Według mnie na sam początek ten klub w Kraśniku U K S Biało Czarni jest bardzo dobry, ponieważ nauczyłem się tutaj wszystkich podstaw tak naprawdę. No a tam w Lublinie to tylko owocuje i wszystko rozwijam się dalej. W Kraśniku nauczyłem się dużo rzeczy i dzięki temu nie czułem się gorszy od chłopaków z lepszego klubu i rywalizowałem z nimi w miarę na równi.
W tej chwili mamy bardzo dobre warunki do uprawiania tej dyscypliny sportowej. Można powiedzieć, że w każdej szkole są możliwości do prowadzenia. Oczywiście te zajęcia są prowadzone no przede wszystkim tam, gdzie są nauczyciele, pasjonaci tej dyscypliny sportowej, w szkole numer dwa, w szkole numer trzy, ale również i w szkole numer sześć. Natomiast jest taka możliwość, aby te zajęcia były prowadzone we wszystkich szkołach. E, oprócz czysto takiej sportowej sportowych zajęć związanych z treningami prowadzona jest bardzo ważna również rzecz wychowawcza, zagospodarowanie czasu wolnego, takie prozdrowotne nawyki wśród dzieci i młodzieży. Ruch to zdrowie, a nie powiedzmy siedzenie, to co jest najczęściej w tej chwili w domu. Chciałbym bardzo serdecznie w tym momencie podziękować, no, tak jak wspomniałem, prezesowi od ponad dwudziestu lat, panu Pawłowi Biskupowi, ale również i wszystkim nauczycielom, wszystkim rodzicom, działaczom, którzy wspierają ten klub. Życzę, żeby jak najwięcej zawodników trenowało. Zachęcam dzieci i młodzież do uprawiania sportu, do zapisywania się na zajęcia z koszykówki i do, no powiedzmy, zobaczenia, do, do, do usłyszenia na boiskach sportowych naszego miasta. A dla tych, którzy trenują, życzę jak najlepszych osiągnięć w rywalizacji sportowej już na arenie wojewódzkiej czy też ogólnopolskiej.
Moim zadaniem jest e, organizacja ogólnie klubu, e, pozyskiwanie środków zewnętrznych, e, rozliczanie, e, organizacja obozów letnich, wszystkich eventów, które prowadzimy w klubie, a jest ich sporo i coraz, e, co roku coraz więcej tych eventów e, mamy. Przez COVID jest to troszeczkę wszystko opóźnione, e, ale miejmy nadzieję, że wszystko przejdzie w naszym kierunku dobrze i te eventy wyjdą, tak? I byśmy chcieli zacząć od trzy na trzy Basket Cup, E, następnie wakacje, Kraśnik gra w kosz, organizacja turniejów koszykarskich. E, organizujemy dla dzieci e, co roku takie wakacje na sportowo. A w tym roku w ogóle przechodzimy samych siebie, można powiedzieć, bo mamy ponad sto dwudziestu dzieciaków. Mamy doświadczonych trenerów, którzy, którzy są od lat dwudziestu dwóch, można powiedzieć, już trenerami w klubie, więc fajnie to wychodzi. Współpracujemy z Lubelskim Związkiem Koszykówki, z Polskim Związkiem Koszykówki. Zdobywamy sprzęt na, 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 na te nasze wszystkie projekty, więc myślę, że współpraca tutaj między związkiem a klubem oraz samorządem terytorialnym układa się w miarę fajnie i, i aby tak dalej. Współpraca z miastem układa się dobrze, dostajemy środki takie jak co roku każdy klub e, oraz z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej również, który podlega pod miasto, dostajemy na zajęcia, właśnie na ich wszystkie eventy. Jesteśmy otwarci na każdego zawodnika, na każdą osobę od wieku czterech do siedemnastu, nawet i osiemnastu lat, to nie ma problemu. Jeżeli chcesz zacząć w tym wieku koszykówkę, jak najbardziej zapraszamy, bo wiemy, że wielcy zawodnicy zaczynali swoją karierę w wieku piętnastu, szesnastu, siedemnastu lat i dochodzili do naprawdę super sukcesów.